Z łaski Bożej, pod opieką Najświętszej Maryi Panny, Stolicy Mądrości oraz świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, rozpoczynamy nowy rok akademicki 2014 na 2015 w Wyższym Instytucie Teologicznym w Częstochowie. Wielce szacowne gremium uczestników inauguracji. Jako motto tegorocznej pracy formacyjnej wybraliśmy myśl Ojca Świętego Franciszka z jego adhortacji Evangelii Gaudium. Radosna ewangelizacja staje się pięknem w liturgii pośród codziennej potrzeby pomnażania dobra. Kościół ewangelizuje i daje się ewangelizować przez piękno liturgii, która jest także celebrowaniem ewangelizacyjnej działalności oraz źródłem dawania siebie ciągle na nowo. I to, co żeśmy u góry w kaplicy przeżyli, to była realizacja dokładnie tych słów. Znajdujemy się wciąż i coraz bardziej wchodzimy w zamysł Kościoła pragnącego z nową mocą podjąć dzieło ewangelizacji. Jak to z pewnością szerzej i głębiej ukaże nam dzisiejszy wykład inauguracyjny, nowa ewangelizacja ma swoje serce w liturgii i bez jej celebrowania w całym swym bogactwie i pięknie byłaby zwykłym ludzkim działaniem pozbawionym mocy zbawczej. Niech z tego źródła życia Kościoła wypływa cała nasza misja formacji do podjęcia dzieła ewangelizacji i katechizacji. Nasz Instytut Teologiczny od 48 lat, a formalnie od 33, od jego erygowania przez biskupa częstochowskiego doktora Stefana Barełę oraz od 2 lat w nowej formie kanonicznej nadanej nam przez Kongregację Edukacji Katolickiej, stara się gromadzić ludzi, którzy swoją obecność w tym miejscu pojmują jako swoistą pielgrzymkę wiary ku temu, który na nas odwiecznie spogląda i przyciąga do siebie swoją miłością i blaskiem prawdy. Obok Wyższego Seminarium Duchownego jesteśmy zaczynem częstochowskiego środowiska teologicznego, które pragnie nie bez trudności, ale z pełną determinacją inicjować działania zmierzające do zgłębiania i propagowania myśli teologicznej właściwej dla charyzmatu Częstochowy jako duchowej stolicy Polski. W tej perspektywie nasz Instytut coraz bardziej pragnie widzieć swoją misję związaną z nową ewangelizacją dla przekazu wiary i pragnie być jej użytecznym i skutecznym narzędziem w łonie Kościoła Częstochowskiego, zwłaszcza wobec wiernych świeckich i osób konsekrowanych.
Jak wiadomo, Instytut nasz jest ściśle powiązany z Wydziałem Teologicznym Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II, który gwarantuje wobec Stolicy Apostolskiej poziom naukowy i eklezjalny naszej uczelni. Instytut nasz prowadzi studia na kierunku teologia dla świeckich specjalności katechetyczno-pastoralnej. Studia w Instytucie Teologicznym w Częstochowie trwają zgodnie z obowiązującym statutem i regulaminem studiów 5 lat, 10 semestrów. Program kształcenia odbywa się w oparciu o założenia obowiązujące na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie. W ubiegłym roku akademickim w Instytucie Teologicznym studiowało 112 studentów na jednolitych studiach magisterskich oraz około 500 na różnego rodzaju studiach okołoinstytutowych. 18 absolwentów opuściło mury uczelni ze stopniem magistra teologii. Na 16 seminariach naukowych studenci pod kierunkiem promotorów pisali prace magisterskie zgodnie z wymogami stawianymi przez Wydział Teologiczny. Aby wesprzeć i zmotywować studentów do wytężonej pracy intelektualnej, w upływającym roku akademickim z funduszu przyznanego przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego przyznawano stypendia rektorskie, socjalne dla niepełnosprawnych, żywieniowe oraz losowe zapomogi. Dziękuję w tym miejscu Komisji Stypendialnej za ogrom pracy w tej dziedzinie. Aktualnie w Instytucie działalność naukowo-dydaktyczną prowadzi 8 profesorów stałych oraz 40 współpracujących. Aktualna kadra naukowa Instytutu wywodzi się w całości z Archidiecezji Częstochowskiej. Jej członkowie, oprócz zajęć w Instytucie Teologicznym w Częstochowie, prowadzą działalność naukowo-dydaktyczną w Wyższym Seminarium Duchownym Archidiecezji Częstochowskiej, Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła II w Krakowie, w Uniwersytecie imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, Wyższej Szkole Filozoficzno-Pedagogicznej Ignacjanum w Krakowie, w Akademii Jana Długosza w Częstochowie. W tym miejscu pragnę szczególnie podkreślić awans naukowy naszych wykładowców, księdza Arkadiusza Olczyka i księdza Pawła Maciaszka, którzy w tym roku zdobyli tytuł doktora habilitowanego. Oklaski. Swój dorobek naukowy w tym okresie nasi profesorowie publikowali w osobnych pozycjach książkowych, w artykułach naukowych i popularno-naukowych zamieszczanych w polskich i zagranicznych periodykach teologicznych i świeckich. Warto podkreślić wydaną w ubiegłym roku akademickim pozycję profesorów naszego środowiska, zarówno z seminarium, jak i instytutu, pod redakcją księdza doktora Romana Ceglarka, księdza doktora Jacka Kapuścińskiego i księdza doktora habilitowanego Arkadiusza Olczyka w języku niemieckim. Publikacja została wydana pod tytułem Vielfältige Aspekte des Glaubens. Pracownicy naukowi Instytutu brali udział w krajowych i zagranicznych, lokalnych kongresach i sympozjach naukowych, wygłaszając na nich wykłady, referaty czy sprawozdania.
Bazę źródłową dla prowadzenia zajęć naukowo-dydaktycznych oraz dla prowadzenia badań i osobistego studium zarówno pracowników, jak i studentów Instytutu stanowi biblioteka zintegrowana z Wyższym Seminarium Duchownym Archidiecezji Częstochowskiej, której dyrektorem jest ksiądz doktor habilitowany Arkadiusz Olczyk, sprawujący tę funkcję z ogromnym poświęceniem w tym miejscu. Ogromne, ogromne wyrazy wdzięczności. Oprócz formacji doktrynalnej studenci objęci byli przez ojca duchownego, księdza prałata Stanisława Jasionka, systematyczną formacją duchową, która obejmuje w każdym tygodniu wspólne msze święte z konferencją duchową, nabożeństwa okolicznościowe oraz dni skupienia. Instytut nasz w ubiegłym roku był miejscem konferencji naukowych i tak w listopadzie konferencja naukowa poświęcona była encyklice Lumen Fidei z racji zakończenia wiary, w grudniu na temat ekumenizm naglącym zobowiązaniem w sekularyzowanym świecie, w styczniu konferencja na temat W sercu Kościoła na drogach nowej ewangelizacji, w lutym konferencja naukowa ku czci świętej pamięci biskupa Stefana Bareły z racji 70-lecia kapłaństwa, 50-lecia objęcia rządów diecezji częstochowskiej i 30-lecia jego śmierci. W kwietniu konferencja naukowa z okazji kanonizacji świętego Jana Pawła II na temat VI Światowego Dnia Młodzieży w Częstochowie i 30 maja tego roku konferencja naukowa na temat teologii zawierzenia z racji roku zawierzenia w archidiecezji. Podjęliśmy również współpracę z samorządami miasta Będzina, wydając pod naszym patronatem książkę pod tytułem Święty z Będzina o naszym błogosławionym Ludwiku Rochu Gietingierze oraz burmistrzem Wieruszowa, wydając doktorat naszego założyciela, księdza biskupa Stefana Bareły. Obok pięcioletnich jednolitych studiów magisterskich przy Instytucie Teologicznym działają tzw. studia okołoinstytutowe, mające na celu formację podstawową bądź podyplomową katechetów, osób konsekrowanych oraz wiernych świeckich na różnych odcinkach ewangelizacyjnej misji Kościoła we współczesnym świecie, w tym studium życia rodzinnego, studium duchowości, studium sztuki sakralnej, studium liturgii i muzyki kościelnej, archidiecezjalne kolegium teologiczne, studium współpracowników duszpasterstwa Szkoła Nowej Ewangelizacji. Władze naszego instytutu są również odpowiedzialne za prowadzenie sekcji licencjackiej eklezjologiczno-mariologicznej, stanowiącej integralną część Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Jana Pawła II w Krakowie. Od 2 lat obok prezbiterów także osoby konsekrowane oraz wierni świeccy mogą studiować w ramach tejże sekcji, kontynuując swoje studia po zdobyciu magisterium, zdobywając tytuł licencjata teologii i mogąc studiować również na studiach doktoranckich. W tej chwili studiuje u nas 21 osób. Wszystko jednak, co czyni uczelnia, jej władze i nauczyciele akademiccy, nie miałoby sensu bez was, studentów naszego instytutu, którzy z Częstochowy, regionu, a nawet z wielu innych zakątków Polski czy zagranicy. W tym miejscu witam ojca z Norwegii, z Oslo wraz ze swoim studentem. Wspomnijmy również naszych studentów z Nigerii, którzy ze względu na prześladowania i trudności nie mogli do nas dotrzeć.
Kieruję więc do Was szczególne i serdeczne słowa. Z całą powagą i odpowiedzialnością podejmujcie studia, usiłujcie maksymalnie zaangażować się w tok studiów oraz wszystkie możliwości osobistego rozwoju, jakie są Wam proponowane. Niech studia teologiczne będą dla Was nie tylko źródłem wiedzy o Bogu, ale czasem głębokiej formacji wewnętrznej, formacji owocnej, dojrzałej, która przygotuje Was do bycia odważnymi i autentycznymi świadkami Chrystusa na wszystkich drogach Waszego życia w prawdzie i miłości. Dziękuję za uwagę.